Cześć ludzie kochane. Kilka dni temu wpadł mi do głowy pomysł. <clears throat> Ze mną jak jest, to wy wiecie od samego początku. Chodzi mi o stan zdrowia. I myślę tak. W wojsku byłem bardzo dobrym strzelcem. Przez zastrzelanie jeździłem na przepustki. To wam kiedyś o tym mówiłem. E. Takie moje strzelanie to było e, e, do tarczy z odległości sto pięćdziesiąt metrów na trzy strzały dwadzieścia dziewięć punktów albo na pięć strzałów czterdzieści pięć punktów. To tak właśnie tak to wyglądało. I oficerowie mówili, że jestem bardzo dobrym strzelcem, ale to już yy, nieważne. Napisałem do WOT-u, no a oni zresztą o tyle mnie znają, że przyjeżdżali do mnie trzy razy, żeby zabierać mnie na szczepionki. To wiedzą, w jakim ja jestem stanie. Że tam do ruchu się żadnego nie nadaje. Co ja napisałem? Że na wojnę żadną to ja się w ogóle nie wybieram, bo nie dam rady, ale mógłbym pomóc bronić swoją klatkę schodową. Tylko żeby dali mi K B K A K i trochę amunicji. Ja dam sobie radę. No tutaj powiedzmy na klatce mieszka, ja wiem, z dwadzieścia pięć osób, z tego dwadzieścia osób to kobiety i dzieci. A tylko ja z sąsiadem, to mój rocznik kumpel, byliśmy w wojsku. I my, i też do niego pisałem S M S, mówię, Krzysiek, jakby co to tylko my jesteśmy tutaj do obrony naszej klatki schodowej.
Powiedzmy tak, ja bym dostał karabin. Ustrzeliłbym kogoś, to znaczy nie z sąsiadów, tylko wroga. Bym ustrzelił jednego, zabrałbym mu się karabin i kumpel by miał czym strzelać. Tylko jeszcze jak pisałem do WOT-u, to napisałem, że jeżeli bym miał dostać co innego niż K B K A K, to musiałbym przećwiczyć oko, bo na tej nowej broni ja się w ogóle nic nie znam. To mi odpisali, że podziwiają mnie za harducha, chęć do walki i działania i pozdrawiam. I takie jeszcze rzeczy, ale same pozytywne. <laughs> Także chęć do walki to jest, no ja wiem, że ja bym się nigdzie nie ruszył. Ale samo strzelanie to, co to, dużo trzeba? W drzwiach się położyć i schodów pilnować, żeby byle kto nie chodził. No nikogo bym nie wystrzelił, żadnego <laughs> sąsiada. A ludziom młodym, na pewno dużo młodszym ode mnie, to ja bym powiedział taką rzecz. Może nie poradził, bo się obrażą, tylko powiedział: idźcie wy, ludzie, do wojska, chociaż na przeszkolenie tam na dwa miesiące. Przecież na front was nie wyślą żaden, bo żadnej wojny nie ma w Polsce. A i na Ukrainę was nie wyślą. Tylko wyjdźcie i nauczcie się strzelać. W razie czego, jak z tego korzystać. Co robić w ogóle. Co będziecie siedzieć i takie gry komputerowe? To nie jest gra komputerowa. Popatrzcie wiadomości, jak to wygląda. Macie bronić rodzin, znajomych, sąsiadów i siebie, a nie grać, w, grać przy komputerze. Ha, ludzie kochane, bądźmy dobrej myśli, że w Polsce będzie cisza, spokój i nie trzeba będzie takich dziadków jak ja do obrony klatki schodowej.
Ani młodych gdzieś tam na ulicę wysyłać. Ludzie kochane, co miałem powiedzieć na dzisiaj, to powiedziałem i tak ostatnio bardzo rzadko nagrywam. Trzymcie się, ludzie kochane. Uważajcie na siebie. Cześć.